Teraz przystępujemy do serii wystąpień. Mamy 20 pytań, zatem ustalam czas na zadanie pytania 1 minuta i jako pierwszy głos zabierze pan poseł Witold Tumanowicz, Konfederacja.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Pan premier obiecał kwotę wolną od podatku w wysokości 60 tysięcy złotych, benzynę po 5,19. Widzimy, jakie są ceny na stacjach. Trzecia Droga chciała wprowadzić dobrowolny ZUS. Rządzicie już ponad 100 dni i nie dowieźliście tych kluczowych obietnic. Dziś rzucacie kredytobiorcom ochłap. Jest taki dowcip. Na ile pokroić panu pizzę? Na 6 czy na 8 kawałków? Na 6, bo 8 nie zjem. Kredyt i tak będzie trzeba spłacić cały. A to, że w 11 ratach rocznie zamiast 12, to naprawdę niewiele zmienia. Dlaczego po prostu nie zmieni się kalendarza? Może kredytobiorcy będą mieli 11 miesięcy, a zamiast 12, a emeryci 13 miesięcy. Banki i tak sobie z tym poradzą i odpowiednio zrekompensują sobie tą sytuację. Przestańcie łatać dziury na chybcika, a weźcie się w końcu za rządzenie i realne reformy, które obiecywaliście w czasie kampanii wyborczej.
Bardzo dziękuję. Pan poseł Marcin Skonieczka, Polska 2050, Trzecia Droga.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Główną metodą rządzenia Zjednoczonej Prawicy przez ostatnie 8 lat było zasypywanie problemów pieniędzmi. Mówili, że stać nas na wszystko, bo mamy lepsze dochody z VAT-u, ale to oczywiście była nieprawda. PiS bardzo mocno zadłużyło państwo. Przez 8 lat, jak wskazują najnowsze dane, była to kwota 768 miliardów złotych. O tyle zostało zwiększone zadłużenie państwa. To jest 20 tysięcy złotych na każdego mieszkańca Polski. Jak rośnie zadłużenie państwa, rosną stopy procentowe, rośnie zadłużenie, no i potem trzeba było pomagać kredytobiorcom. PiS pomógł tym, co potrzebują pomocy i tym, co nie potrzebują, bo wszystkim dał to wsparcie, ale z tych rozwiązań trzeba się wycofywać, bo to są rozwiązania tymczasowe, więc dobrze, że w tym projekcie wsparcie będzie tylko dla tych, którzy mają problemy ze spłatą rat, ale najlepszym rozwiązaniem będzie taka polityka państwa, która zakończy rozdawnictwo i która skupi się na inwestowaniu w rozwój. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Pan poseł Marcin Porzucek, Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, to jest jednak przytłaczające, że tacy ekonomiczni analfabeci znaleźli się w tej Izbie. Jest rzeczą oczywistą, że PKB za rządów Prawa i Sprawiedliwości wzrosło z niespełna 2 bilionów złotych do ponad 3 i zadłużenie, co jest oczywiste i o co apelowała zresztą z tego miejsca niedawno wieloletnia wiceszefowa Komisji Finansów Publicznych, wcześniej wiceministra finansów, obecnie ministra zdrowia pani Leszczyna, jest podstawą, że liczy się zadłużenie do PKB jako procent PKB, a nie w kwotach nominalnych. Rząd Prawa i Sprawiedliwości, ja miałem zaszczyt prowadzić tą ustawę jako szef podkomisji do spraw instytucji finansowych, przygotował Polakom bardzo dobre rozwiązania. Chciałem się zapytać, ilu kredytobiorców skorzystało z tych dotychczasowych rozwiązań i porównajmy to, ilu będzie mogło skorzystać z państwa rozwiązań. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Pan poseł Janusz Kowalski, nie widzę, ale jest pan poseł Paweł Rychlik, Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo! Pani poseł, która reprezentowała stanowisko Koalicji Obywatelskiej, mówiła, że przede wszystkim Platforma kieruje się interesem Polaków. No to jest po prostu w przypadku tego projektu pokazujecie, że kierujecie się tylko i wyłącznie interesem banków. Niestety zapowiedzi wzrostu ceny energii o 60% spowodują również wzrost bezrobocia, upadek wielu przedsiębiorstw. Panie ministrze, czy pan przewiduje jakąś pomoc dla kredytobiorców w przypadku wzrostu bezrobocia? Przecież już to bezrobocie wzrasta i dzisiaj należy się nad tym pochylić. Czy to bierzecie również pod uwagę? I kolejne pytanie, bo tutaj Związek Banków Polskich, dziękujecie sobie nawzajem, mówicie, że banki na tym bardzo straciły, a ja się zapytam, czy czasami ubiegły rok nie był rekordowym rokiem z rekordowymi zyskami właśnie banków i czy w końcu powiecie jasno, że reprezentujecie właśnie ich interesy. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pani poseł Klaudia Jachira, Koalicja Obywatelska.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Zastanówmy się nad tym, kogo państwo, nawet jeśli socjalne, powinno wspierać. I czy na pewno powinny być to osoby, które mają bądź miały zdolność kredytową. Myślę, że ludzi trzeba zachęcać i przyzwyczajać do spłacania swoich zobowiązań, a nie pokazywać, że znajdzie się jakaś furtka, by odkładać długi na później. Niestety, ostatnie 8 lat populizmu i gospodarki centralistyczno-nakazowej w wykonaniu PiS-u sprawiło, że trochę odwykliśmy od dobrej myśli liberalnej, więc pora sobie przypomnieć, drodzy koledzy i koleżanki, że ta myśl jest po prostu nierozłączna z demokracją. A nadmierne regulacje, zapomogi nawet dla tych, którzy ich nie potrzebują, nie służą wolnemu rynkowi. VAT to główne źródło budżetu państwa, więc dobrze, że wraca. Ludzie mają prawo inwestować swoje pieniądze także w nieruchomości, jeśli mają taką ochotę i nie powinni być za to karani. Przedsiębiorcom trzeba ułatwiać prowadzenie działalności, a już na pewno im nie przeszkadzać. Oszczędzanie zawsze jest fajne, a długi, jak świat światem, trzeba spłacać. Tak działa wolny rynek i demokracja. Nierozłącznie.
Dziękujemy bardzo. Chciałem w naszym imieniu przywitać znajdujących się na galerii przedstawicieli młodzieży z Iłży, którzy przybyli na zaproszenie pani poseł Anny Kwiecień. Witamy bardzo serdecznie. I teraz prosimy o zabranie głosu panią poseł Małgorzatę Pępek, Koalicja Obywatelska.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Państwo jest gotowe płacić ratę dla osób w trudnej sytuacji. Taką deklarację złożył premier Donald Tusk i jak widać po projekcie ustawy z tej obietnicy się wywiązał. Na szczególne uznanie zasługuje zwiększenie dostępności pomocy dla tych, którzy na przykład stracili pracę. Z kolei dla osób znajdujących się w najtrudniejszej sytuacji ustawa przewiduje specjalny, rozszerzony zakres możliwości umorzenia części pomocy, co jest niezwykle ważne i będzie stanowiło konkretne dla nich wsparcie. Jednak kredyty na stały procent zapewniają stabilność Polakom i to jest zdecydowanie potrzebne. Młodzi ludzie mają poważne problemy z zakupem własnego mieszkania. W związku z procedowaną ustawą chciałam zapytać, ile to będzie kosztować budżet państwa?
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Pani poseł Magdalena Łośko, Koalicja Obywatelska.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! W związku z procedowanym projektem ustawy chciałabym zapytać pana ministra, czy posiada wiedzę, jaki jest tak naprawdę procent kredytobiorców pozostających z opóźnieniem w spłacie złotówkowego kredytu mieszkaniowego na chwilę obecną. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Nie widzę pani poseł Krystyny Skowrońskiej. Nie widzę także pana posła Krzysztofa Grabczuka. A, przepraszam bardzo. Zapraszamy.
Dziękuję bardzo, szanowny panie marszałku, Wysoka Izbo. Gigantyczna inflacja, ale również drożyzna wpłynęły na znaczące obniżenie jakości życia wielu Polek i Polaków. Ale w sposób szczególny wpłynęły na tych mieszkańców, zwłaszcza młodych, którzy wzięli kredyt. W wielu wypadkach, tak zresztą zapewniał pan prezes Glapiński, zachęcał do brania kredytów. Jeśli ktoś wziął kredyt w wysokości i spłacał kredyt w wysokości 2000 zł, później okazało się, że musiał spłacać kwotę 5000 zł. I to było w bardzo wielu przypadkach. Proszę państwa, naszym obowiązkiem jest również doprowadzić do takiej sytuacji, żeby ci ludzie, którzy wzięli kredyty, by państwo i banki w różny sposób mogły ich wesprzeć. Wszyscy chcą mieć własne mieszkania. Ludzie nie mają środków finansowych. Dzisiaj wiemy, jakie są ceny mieszkania. Zatem to rozwiązanie w jakiś sposób na pewno pomoże tym, którzy wzięli bardzo duże kredyty. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pan poseł Marek Gróbarczyk, nieobecny. Pani... Coś dzisiaj, przepraszam pana posła.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Oczywiście ustawa wynika z wysokich kosztów życia. Trzeba przypomnieć, że To galopujące ceny przede wszystkim paliwa, wzrastające coraz bardziej, ceny prądu, które już zapowiedzieliście państwo, że zostaną podwyższone. To oczywiście koszty życia związane z podwyżką VAT-u na produkty żywnościowe. To duże uderzenie w gospodarstwa rodzinne, ale rzecz, o której nie mówicie, a którą potajemnie wprowadzacie, bo tak wasze samorządy cały czas monitują o tą podwyżkę, to podwyżka cen wody, która za chwilę uderzy w każdego Polaka, we wszystkich nas uderzy, spowoduje drastyczne wzrosty przede wszystkim kosztów utrzymania gospodarstw domowych. To działanie, które będzie negatywne, ale będzie ogromnym obciążeniem dla każdego z nas, do której nie wolno dopuścić, do podwyżek cen wody i za to państwo będziecie odpowiedzialni.
Dziękuję. Pani poseł Anna Wojciechowska, Koalicja Obywatelska.
Panie Marszałku, Panie Ministrze, Wysoka Izbo! Mieszkanie to jest inwestycja życia. Mieszkanie to spełnienie marzeń, stabilizacja i zwiększone poczucie bezpieczeństwa. Wakacje kredytowe to wsparcie dla kredytobiorców w trudnej sytuacji finansowej. Człowiek planuje urlop, wypoczynek, ale nie planuje wypadków losowych czy nieudolności rządu, którego miało właśnie wtedy miejsce, rządu pisowskiego, które doprowadziły do największej inflacji w Europie, w Polsce. Jaka była inflacja? To polityka pieniężna poprzedniego rządu doprowadziła do kolosalnych podwyżek rat kredytu. Państwo na inflacji zarabiało, dlatego że do cen rosnących rosły również podatek VAT, co wpływało do kasy państwa, a raty kredytu rosły. Ustawa ta jest troską o państwa, o obywatela i jest to szansa na uratowanie być może w trudnej sytuacji w ogóle mieszkania, bo jak traci się dochody, to nie ma za co spłacać. Dzięki temu możemy zachować swoje mieszkanie. I panie ministrze, czy posiadamy informację, ile osób bezpowrotnie utraciło w przeciągu ostatnich 3 lat swoje mieszkania, nawet częściowo spłaconych ze względu na utratę płynności finansowej, co przy poprzedniej polityce rządowej było nietrudne?
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Pan poseł Tadeusz Tomaszewski, Lewica.
Panie Marszałku, Wysoki Sejmie! Ustawa o wakacjach kredytowych obecnej wersji ma na celu pomóc osobom, które mają kredyt hipoteczny, a ze względu na trudną sytuację materialną własnej rodziny, brak pracy, ewentualną chorobę czy utratę również części wynagrodzenia, będą mogły skorzystać z tych rozwiązań. Ona różni się od poprzedniej tym, że właśnie wprowadza określone kryteria dochodowe. Niemniej jednak chciałbym zapytać o taką sytuację, bo poprzednie rozwiązania w znacznej mierze powodowały zainteresowanie firm budujących mieszkania. Ceny mieszkań w Polsce nowych rosną, jak podają media, najwięcej w Unii Europejskiej. A w związku z powyższym nadal jest bardzo duża grupa ludzi młodych, po pierwsze, którzy nie spełniają warunków otrzymania kredytu i nie mają mieszkania. Dlatego chciałem zapytać o politykę rządu w sprawie budowy tanich mieszkań na wynajem.
Rząd finansuje, samorząd buduje. Jakie programy w sprawie budowy tanich mieszkań na wynajem będzie wspierał rząd w tym roku ze środków budżetowych oraz funduszy celowych? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Pan poseł Jarosław Sachajko, Kukiz15.
Dziękuję, panie marszałku, panie ministrze. Ja wrócę do wskaźnika dzietności, chociaż dla mnie dużo bardziej po ludzku należy mówić wskaźnik macierzyństwa. 1,18 to jest najgorszy, jaki mieliśmy w naszej historii. I teraz miałbym prośbę, żeby pan minister rozważył, aby na dalszym etapie procedowania w Senacie zmniejszyć tę granicę z 3 do 2, a może nawet i do jednego dziecka. Ja wiem, że w Komisji Finansów rozmawiamy tylko o finansach, a znowu o dzieciach rozmawia się na Komisji Rodziny, ale powinniśmy robić wszystkie stymulacje, wszystkie jakie można zachęty do tego, aby polskie rodziny miały więcej dzieci, więc obniżenie tego wskaźnika, myślę, że zachęciłoby polskie rodziny do posiadania większej liczby dzieci. I druga rzecz. Może czas, żebyśmy w Polsce zmienili system bankowy, żeby było tak jak chociażby w Stanach Zjednoczonych, że jeżeli bank mi daje kredyt na samochód czy mieszkanie, a później ja nie mogę tego samochodu sprzedać czy mieszkania, to bank zabiera tylko to, na co dał kredyt, a nie cały majątek, jaki w ogóle posiadam. Dziękuję.
Dziękuję. Pan poseł Piotr Polak, Prawo i Sprawiedliwość.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Przez prawie 2 lata mechanizm wsparcia polskich rodzin wakacjami kredytowymi był dobrze odbierany i spełnił swoje zadanie. Prawie 1 200 000 rodzin skorzystało z tego mechanizmu. Te 4 miesiące każdego roku niespłacania kredytu pozwoliło złapać rodzinom będącym w trudnej sytuacji głębszy oddech. Dzisiaj słyszymy, że to ograniczenie będzie bardzo znaczące, że będzie możliwość skorzystania tak naprawdę z tej liczby tylko 1/3 potencjalnie polskich rodzin skorzysta z możliwości wakacji kredytowych. To znaczące ograniczenie, to znaczące bardzo ograniczenie wsparcia dla polskich rodzin i mimo tego, że banki pokrywały te wszystkie koszty związane z wakacjami, czyli około 12 miliardów złotych rocznie, pozwoliły wypracować zysk 26 miliardów. Czy ja dobrze liczę, panie ministrze, że dzięki temu, że to ograniczenie będzie teraz bardzo znaczące, banki będą mogły teoretycznie wypracować zysk w tym roku około 40 miliardów złotych, bo tak można sądzić, że przez to ograniczenie możliwości korzystania dla około 700 tysięcy polskich rodzin takie pieniądze mogą trafić dodatkowo do polskich banków. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pan poseł Zbigniew Krzysztof Kuźmiuk, Prawo i Sprawiedliwość.
Dziękuję bardzo, panie marszałku, panie ministrze. Dobrze, że ten projekt ustawy się wreszcie w Sejmie pojawił, ale niepotrzebnie spowodowaliśmy niepokój u ponad miliona kredytobiorców, którzy od grudnia czekali na te rozwiązania. Rzeczywiście to, co państwo przedstawili, to nie jest gest w stronę środowiska kredytobiorców, młodych ludzi, którzy pożyczyli pieniądze na swoje pierwsze mieszkanie, ale gest w stronę sektora bankowego, bo nie ulega wątpliwości, tu te wcześniejsze wypowiedzi i twarde dane pokazują, że państwo ulżyliście, czy próbujecie tym rozwiązaniem ulżyć sektorowi bankowemu. Jeżeli wcześniej na ten cel przeznaczał około 15 miliardów, teraz według szacunków będzie to zaledwie 3 miliardy, a więc 12 miliardów zarobi. Proszę państwa, i robicie to państwo w sytuacji, kiedy sektor bankowy za poprzedni rok miał zysk netto 27,5 miliarda złotych i to był zysk 2,5 raza większy niż w roku 2022. W tej sytuacji nazwanie przedstawicieli sektora bankowego czynnikiem społecznym, stroną społeczną, no jest po prostu jakimś gigantycznym nieporozumieniem.
Bardzo dziękuję.
Państwo powinniście, już kończę, panie marszałku, ostatnie pół zdania, państwo powinniście pilnować interesów Polaków, kredytobiorców, a nie interesów banków, a tą ustawą to niestety państwo robicie. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Pan poseł Bartosz Romowicz, Polska 2050, Trzecia Droga.
Szanowny Panie Marszałku, Panie Posłanki, Panowie Posłowie. Zanim odpowiem, zadam pytanie w tym temacie, odniosę się króciutko do wystąpienia pana posła Gróbarczyka, który powiedział na temat podwyżek za wodę, które dotkną mieszkańców. To Prawo i Sprawiedliwość stworzyło sztucznego regulatora rynku, czyli Wody Polskie, które sztucznie trzymały przez dłuższy okres wnioski taryfowe samorządów po to, żeby tylko i wyłącznie nie pokazać realnych kosztów, jakie mają spółki komunalne w okresie kampanii wyborczej za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości. Gdyby to było tak jak dotychczas, że regulowałyby to rady gmin, to te ceny wody byłyby dużo wyższe, dużo wcześniej pokazałyby, jak Prawo i Sprawiedliwość nie panuje w ogóle nad rynkiem energii między innymi. Przechodząc do tematu tego. Panie ministrze, moje pytanie brzmi, ponieważ jestem przeciwnikiem rozwiązań tymczasowych, Prawo i Sprawiedliwość się w tym lubowało, że takie rozwiązania tymczasowe stosowało. Moje pytanie brzmi, kiedy rząd ma zamiar zakończyć pomoc kredytobiorcom i wprowadzić na stałe rozwiązania takie, które nie będą tylko tymczasowe, a będą rozwiązaniami docelowymi i które będą funkcjonowały nie tylko dzisiaj, ale funkcjonowały przez najbliższe kilka lat. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Pan poseł Rafał Kasprzyk, Polska 2050, Trzecia.
Dziękuję. Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Szanowny Panie Ministrze, chyba warto Polkom i Polakom podać jasne, przejrzyste dane na temat tego, ile kosztuje ich kredyt. Dlatego składam pytanie, ile kosztowała wszystkich klientów w Polsce, wszystkich klientów banków ta pisinflacja? To znaczy, ile ponadnormatywny wzrost kosztów kredytów hipotecznych wygenerował w stosunku do średniej europejskiej w tym okresie, o którym mówimy, czyli w ostatnich 3 latach.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Pan poseł Grzegorz Braun, Konfederacja.
Szczęść Boże i ratuj się kto może, kiedy rząd po raz kolejny daje popis umiejętności roztaczania pozorów, pozorów robienia dobrze obywatelom, kredytobiorcom, gdy w istocie robi dobrze bankierom, lichwiarzom, którzy notabene i tak dają sobie radę na tym rynku, wykonują ten slalom. Poprzednio zarządziła poprzednia władza, tożsama co do eurosocjalistycznych pryncypiów z aktualną, zarządziła te wakacje kredytowe, a bankom i tak udało się wycisnąć z kredytobiorców w dwójnasób i więcej tyle, ile poprzednio. Więc czy możemy skończyć wreszcie z tą polityką wyciskania zielonymi ładami, dyrektywami budowlanymi, które podnoszą koszta wszystkiego i obciążają wszystkich, i tych kredytobiorców, którzy jakoś wiążą koniec z końcem, i tych, którzy sobie zupełnie w zadanych okolicznościach nie radzą? Czy możemy skończyć z tą polityką rozdawania od czasu do czasu czegoś na waciki, gdy tymczasem rząd przede wszystkim dba o interes wielkich banków? Dziękuję za uwagę.
Dziękuję. Pan poseł Artur Jarosław Łącki, Koalicja Obywatelska.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Zasada powinna być jedna i ona jest święta od samego początku, kiedy Fenicjanie wymyślili pieniądze, że długi trzeba oddawać. Koniec. Kropka. Ja rozumiem, że są ludzie, którym trzeba pomóc, bo jest zdarzenie losowe, bo ktoś zmarł, ktoś się rozchorował, nie może świadczyć, jest jednym żywicielem rodziny. I takie rzeczy trzeba załatwiać. Od tego jest państwo, żeby chroniło swoich obywateli. Ale pan co, panie ministrze, myślę, że my powinniśmy zacząć rozmawiać o zmianie w ogóle całego tego systemu. We wszystkich czy w większości państwach europejskich funkcjonuje kredyt mieszkaniowy o stałej stopie oprocentowania, świętej stopie oprocentowania. Koniec, kropka. I trzeba wreszcie siąść i powiedzieć, że w Polsce też musi być stała stopa oprocentowania na kredyty mieszkaniowe, niewielka powyżej inflacji, tak żeby ludzi było stać na wzięcie takiego kredytu i żeby mieli święty spokój z ich spłacaniem. I druga, moim zdaniem, podstawowa, najważniejsza sprawa, może skończmy wreszcie z tym komunistycznym systemem podatkowym, który stosujemy od lat, że jeśli się gdzieś pali, to my wtedy gasimy, dając jakieś tarcze, a może weźmy, obniżmy podatki lub zróbmy je łatwiejsze, albo w ogóle wyrzućmy na sam początek ten Polski Ład, ten nieład, który wprowadził poprzedni rząd, a którego jakoś pan minister nie chce zlikwidować. Jakby pan na przykład wrócił do stawki zdrowotnej liczonej ryczałtowo, tak jak było to poprzednio, to jestem przekonany, że kilka procent tych ludzi, którzy ma problemy finansowe, już by tych problemów nie miało.
Dziękuję bardzo.
Proste podatki, niskie ceny i faktycznie z jednym się zgodzę.
Pan poseł
I nie Polska to nie jest kraj tylko i wyłącznie banków.
Tomasz Kostuś.
Ostatnie zdanie, panie marszałku. To nie jest kraj tylko i wyłącznie banków. A jakby pan minister pojechał do miasta mniejszego niż Warszawa, powiatowego, 60 tysięcy, to pójdzie pan na główną ulicę i na głównej ulicy nie zobaczy pan małych sklepików, rzemieślniczych restauracji, tylko bank przy banku, bank przy banku.
Panie pośle, dziękujemy. Pan poseł Tomasz Kostuś, Koalicja Obywatelska.
To są jedyne firmy, które w tym kraju robią interesy. Dziękuję bardzo.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, ja bardzo żałuję, że na tej sali nie ma pana ministra, pana posła Waldemara Budy, który z uporem godnym lepszej sprawy wprowadza posłów, wprowadza parlamentarzystów w błąd. Wczoraj robił to podczas pierwszego czytania na posiedzeniu Komisji Finansów, zapewniając, twierdząc, udowadniając, że wakacje kredytowe nie kosztowały budżetu państwa nic, zero, że była to pomoc bezkosztowa. I tłumaczenia, i uzasadnianie, i przedstawianie konkretnych wyliczeń kompletnie do pana ministra nie docierała. Przypominam, że kosztowało to ponad 3 miliarda złotych tytułem uszczerbku, jeżeli chodzi o podatek CIT, o wpływy z podatku CIT do budżetu państwa. A dzisiaj pan minister mówi o tym, że proponowany projekt ustawy, proponowane rozwiązania w sposób istotny, znaczący ograniczają wsparcie dla kredytobiorców. To jest bzdura, to jest nieprawda. Ta dyskusja na poziomie pierwszego czytania, dzisiejsze wystąpienia koleżanek i kolegów z poszczególnych klubów oraz to, co mówiłem jako poseł sprawozdawca w wymiarze wsparcia, więc wydłużenia wakacji kredytowych oraz zwiększenia możliwości wykorzystania Funduszu Wsparcia Kredytobiorców jest najlepszym dowodem na to, że mówimy o rozszerzeniu możliwości wsparcia kredytobiorców. Ja rozumiem, że pan minister, że pan poseł Waldemar Buda chciałby, by taką pomoc otrzymywali wszyscy milionerzy, tacy jak pan premier Mateusz Morawiecki czy koledzy pana ministra.
Bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo.
My odpowiedzialnie mówimy o tym, żeby pomagać, żeby wspierać, żeby osłaniać przede wszystkim tych, którzy tej pomocy oczekują, i za ten projekt ustawy, i za dyskusję, i za wszelkie wnioski koleżanek i kolegów chciałbym bardzo serdecznie podziękować i przeprosić pana marszałka za nieco wydłużony czas.
Panie pośle, dziękujemy. To może teraz wspólnie radośnie przywitajmy Młodzieżową Radę Powiatu Wolsztyńskiego, która przybyła na zaproszenie pana posła Jakuba Rutnickiego. Witamy bardzo serdecznie. Pan poseł Włodzimierz Skalik, Konfederacja.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze! Rząd i aktualna większość parlamentarna z uśmiechem na twarzy czyszczą kieszenie Polaków rosnącym fiskalizmem, kolejnymi podwyżkami i zaniechaniem obietnic wyborczych, które przecież miały ulżyć popisowy los naszych rodaków. Gdzie wyższa kwota wolna od podatku? Dobrowolny ZUS. W konkurencji obłudy i okłamywania Polaków staracie się pokonać rządy PiS. Słyszymy od wnioskodawców, że są zmartwieni, że mimo spadającej inflacji stopa odsetek od kredytów jest przez banki nadal utrzymywana na bardzo wysokim, nienormalnym, nieadekwatnym do poziomu inflacji poziomie. Pytam się wnioskodawców, czy zastanawialiście się państwo, czy to nie wy jesteście winni tej sytuacji, że zapowiedź utrzymania wakacji kredytowych nie jest przyczyną tego, że banki nie obniżają odsetek, choć pojawia się ku temu przestrzeń i przez to jesteście winni temu, że wszyscy kredytobiorcy mają nadal bardzo wysokie kredyty, nienormalne w stosunku do obecnie spadającej inflacji. Dziękuję.
Pani poseł Krystyna Skowrońska, Koalicja Obywatelska, kończy listę osób zapisanych do pytań.
Oj, panie marszałku, panie marszałku, drodzy młodzi, potrzeba edukacji finansowej nawet dla posłów. Mój przedmówca przede mną powiedział, że jest miejsce na obniżanie stóp. Ależ jest miejsce, oczywiście, tylko są umowy i one są zapisane i trzeba respektować umowy, które są zapisane. Gdyby pan miał, ten lot pana w tym momencie był niski, tylko krytyka. Szkoda, bo kiedyś pracowaliśmy w sprawie aeroklubów, Aeroklubem Polskim, mieliśmy sukces. Tutaj dzisiaj trochę krytycznie. Do pana ministra. Po pierwsze, czy sprawa wakacji kredytowych, dzisiaj mówiona, że rząd Koalicji Obywatelskiej i Koalicji 15 października nic nie robi, był taki projekt w ubiegłym roku. Pan minister odpowie nie. Panie ministrze, czy pan odpowie na pytanie, że wakacje kredytowe kosztowały 15 miliardów złotych instytucje finansowe w ubiegłym roku, 3 miliardy budżet państwa, a teraz w projekcie oceniliście na ile? Na 10 miliardów? Ja bym chciała, żeby pan minister z tej mównicy potwierdził. I jeszcze jedna rzecz. W 2015 roku byłam inicjatorem czy reprezentantem inicjatywy Fundusz Wsparcia Kredytobiorców. I to jest najlepsze narzędzie do pomocy. 600 milionów na początku, teraz pula 2 miliardów złotych. Warunki lekko poprawione dla tych, którzy potrzebują tej pomocy. A zatem kiedy rata do dochodu poprzednio była inna, teraz obniżamy ją o 10%.
Czyli ludzie z tego skorzystają. Granica tej pożyczki jest wyższa. Możliwość umorzenia dla kredytobiorców potrzebujących wsparcia jest znaczna. Ten projekt jest projektem dobrym. I na tej sali, przy tym projekcie, tak naprawdę nikt nie powinien więcej mówić i go krytykować. I szkoda, że poróżniliśmy się i że pan Buda ponarzekał, ponarzekał i wyszedł. Nie interesuje go to. To jest dobry projekt. I mamy nadzieję, że Fundusz Wsparcia Kredytobiorców będzie dobrym elementem w przyszłości wspierania tych, którzy nie mogą płacić rat kredytu. Dziękuję bardzo. I panu marszałkowi za cierpliwość.
Dziękuję bardzo.